Witajcie moi drodzy, Darek z tej strony. Dzisiaj mam dla was coś naprawdę specjalnego. E, otóż e, mam dla was darmowe pięćset dolarów. E, tak, e, dobrze słyszycie, pięćset dolarów może powędrować e, prosto na wasze portfele, e, do waszej kieszeni za e, jedyne dwie, może trzy minuty pracy. E, o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o e, giełdę e, Coinsbit, e, która e, dziesiątego października e, wypuszcza swojego własnego e, coina. Coin ten e, będzie miał skrót C N B. E, Zobaczcie, co oni tutaj piszą. Każdy zarejestrowany użytkownik e, giełdy Coinsbit otrzyma pięć tysięcy C N B. jeden C N B to dziesięć centów. Bądź gotów na otrzymanie swoich pięciuset dolarów na twoje konto. I dynamit wybuchowy, czyli będzie się działo, tak? Teraz zobaczcie, from pierwszego stycznia, czyli od pierwszego stycznia, you can trade and buy services with it. So właśnie <laughs> od pierwszego, od pierwszego stycznia będziemy mogli sobie wykorzystać te, te coiny, te pięćset dolarów, kupować za nie serwisy lub tradować, czyli wymienić sobie na jakiegokolwiek innego coina i, i spożytkować, spożytkować te darmowo otrzymane coiny od giełdy Coinsbit, tak? Nie jest to jakiś tak wygórowany okres czasu, na który będziemy musieli czekać, żeby dostać te coiny, a znając historię, każdy coin wypuszczany, większość coinów wypuszczanych przez, przez giełdy ich własnych coinów idzie bardzo fajnie w górę. A więc dobrze, reasumując, co robimy? Wchodzimy na giełdę Coinsbit. Jeśli chcesz supportować moją pracę i mój nowy kanał, zobaczyć więcej filmików tego typu, proszę załóż sobie konto z mojego linka, który będzie poniżej. Ja absolutnie nic z tego nie mam na tą chwilę, nie ma tam jakichś kolejnych pięciuset dolarów <laughs> czy nic w tym, w, czy, w tym stylu. Po prostu będziesz zakładał konto z mojego linka referencyjnego. Oczywiście giełda ma, ma swój jakiś tam program referencyjny, w który się tak naprawdę jeszcze nie wgłębiłem, mówiąc szczerze. Dopiero co sobie założyłem sam to konto i, i będę sukcesywnie poznawał tą giełdę razem z wami. Więc może przejdźmy na chwilkę na samą giełdę.
E, ok, tak to wygląda. Zobaczcie, też tutaj jest informacja e, Coinsbit: each user registered by October tenth will be given a cash reward five hundred bucks. E, jak to mówią Amerykanie, pięćset dolarów. five hundred bucks, yeah? Um, czyli e, każdy użytkownik, który założy konto przed dziesiątym bieżącego miesiąca października, otrzyma te pięćset dolarów zupełnie za darmo. E, moi drodzy, ja już swoje konto założyłem. E, zajęło mi to dwie minuty, dosłownie dwie minuty. E, nie przegapcie tej e, okazji, e, bo nie często zdarza się e, otrzymać pięćset dolarów zupełnie za darmo. No, dwie minuty czasu. Dwie minuty twojego czasu poświęconego na to, aby w styczniu e, na nowy rok e, otrzymać dodatkowy prezent w postaci właśnie tych tokenów, które sobie potem spożytkujemy, jak to już będzie uważał. E, dobra, to by było chyba na tyle. E, samo założenie konta, no to jest to sprawa banalna. Sign up, klikamy przycisk sign up, podajemy maila, e, hasło, potwierdzamy hasło, e, klikam, klikamy jeden box, drugi box, e, potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem. Sign up, klikamy przycisk sign up, e, po czym udajemy się na swoją skrzynkę mailową, którą e, podaliśmy adres, na adres, który podaliśmy u góry. Potwierdzamy e, założenie konta i już jesteśmy w środku. To tyle. Tyle wystarczy, aby dostać tą darmową e, nagrodę, niespodziankę e, w styczniu na nowy rok. Ok, dzięki za Twój czas. Mam nadzieję, że był dobrze spożytkowany i założysz sobie to konto i skorzystasz z tej niepowtarzalnej szansy na darmowe pieniądze. Ok, dzięki, że obejrzałeś ten filmik i jeśli Ci się podobał, chcesz takich więcej, to proszę, zasubskrybuj mój nowy kanał na YouTube i zostaw łapkę w górę. Dzięki i pozdrawiam, cześć.